<clears throat> Te dwie blaszki, ten to jest włącznik, to jest ściśle tajny włącznik. Dwoma drucikami łączyć trzeba w obwód instalacji alarmowej. A do takiej instalacji alarmowej potrzeba, no może to być żarówka, ale lepiej, żeby to był dzwonek elektryczny albo jakiś brzęczyk. I łączę. Jeden z przewodów, który od tych blaszek był wyprowadzony, łączę z dzwonkiem elektrycznym. Drugi część, drugą przewód dzwonka i drugi przewód z tego włącznika połączę z bateryjką. Ale tutaj uwaga, wtedy miałbym, no nie mam możliwości wyłączenia urządzenia alarmowego. A przecież musi być taki wyłącznik, który mnie, czyli temu, który zna tajemnicę urządzenia alarmowego, mnie, czyli wam, pozwala na wyłączenie tego urządzenia alarmowego. W takim razie jeszcze dodatkowy jakikolwiek taki włączniczek, łączę go w obwód. Popatrzcie, i teraz jak ja to robię, łączę przy pomocy wtyczek, żebym mógł łączyć szybko, ale nie musi to być przy pomocy wtyczek, można bezpośrednio łączyć. Prąd z bateryjki popłynie przez jeden z drucików do tego tajnego włącznika. Z tego tajnego włącznika na dzwonek elektryczny, do dzwonka elektrycznego, z dzwonka elektrycznego przez dodatkowy włącznik, który ma mi służyć do wyłączenia instalacji alarmowej. Jeśli teraz ten włącznik włączę, to alarm będzie działać. Ale będzie działać kiedy? Dopiero jak ktoś podniesie na przykład moją ulubioną książkę. Mam tutaj moją ulubioną książkę i teraz wychodzę z domu pod serwetą albo pod arkuszem papieru. Tam gdzieś schowany jest ten ściśle tajny włącznik, a na nim leży książka. Teraz wychodzę z domu, popatrzcie, włączam przyciskiem, włączam urządzenie alarmowe, ale ono nie działa. Nie działa dlatego, że książka rozłączyła te dwa styki tajnego włącznika. W takim razie, jeśli przychodzi ktoś niepowołany i chce moją szkatułkę, moje pudełeczko czy moją ulubioną książkę podnieść, to się od razu włączy samoczynnie alarm. Od razu, tylko troszeczkę dotknąć, włączy się alarm. A ja wiem o tym, że tam jest urządzenie alarmowe i przedtem naciskam sobie włącznik, wyłączyłem urządzenie alarmowe i mogę książkę zabrać. Według tej zasady, to znaczy budując taki włącznik elektryczny, możecie zbudować zupełnie inne urządzenie automatyczne. Na przykład tablica, na której wisi szkolna gazetka, być może jest na korytarzu nie bardzo dobrze oświetlonym. To możemy zrobić na tej tablicy ze szkolną gazetką dodatkowe oświetlenie, wykorzystując do tego celu zwykłe bateryjki i zwykłe żarówki zasilane przez te bateryjki. A więc bateryjki i żarówki od latarki kieszonkowej będą oświetlać, dodatkowo będą oświetlać tablicę ze szkolną gazetką.
Ale przecież taka bateryjka nie na długo by wystarczyła do oświetlenia tablicy ze szkolną gazetką. I zrobimy tajny włącznik. Włącznik działający w odwrotnym kierunku, to znaczy nie wtedy, kiedy się go podniesie lub naciśnie, włącza, tylko odwrotnie, kiedy się go naciśnie, to znaczy byłby to wtedy tak zrobiony, że jak się naciśnie, to się włącza. Taki włącznik na podłodze, pod chodnikiem, pod dywanikiem albo jakąś tam kawałkiem kartonu zamocuje, położymy taki włącznik. I koleżanka, która nie wie o tym, przychodzi czytać gazetkę ścienną, przypadkowo nogą naciśnie na chodnik, pod chodnikiem jest taki tajny włącznik i ten tajny włącznik zapala oświetlenie tablicy ze szkolną gazetką. Oczywiście takich urządzeń alarmowych, takich włączników można wymyślić jeszcze bardzo wiele. Na tym kończę i do zobaczenia.